No, dzień dobry wszystkim, z tej strony Mariusz Ka, jak zwykle. Słuchajcie, ej, od czego zacząć? Startujemy z nową serią, a tak naprawdę będzie ich aż dwie, będą dwie nowe serie. Tak, nie mylicie się, jest to Farming dwa tysiące dwadzieścia pięć, w końcu się do niego przekonałem. Pierwsza seria będzie to moja indywidualna z rozgrywki. Specjalnie nie instalowałem moda, żeby ukryć, jakie mamy ceny, bla bla bla. W sensie jaki tam koszt, no na koncie ile pieniędzy mamy. Bo chcę, żebyście wspólnie, żebyście wszyscy to widzieli tak naprawdę, jak gospodarzymy i w ogóle. Natomiast druga seria będzie to seria z osobą towarzyszącą. Na razie nie będę zdradzał sekretu. Powiem tylko, że nie jest to jakiś tam znany youtuber czy coś w tym stylu, ale jest to osoba, która ma bardzo fajne, ciekawe pomysły. No i wspólnie w sumie wpadliśmy na fajny, fajny motyw. Na razie go zdradzać nie będę. Mam nadzieję, że może w następny weekend uda nam się jakiś odcinek nagrać. Co do poprzedniej serii z dwa tysiące dwudziestego drugiego, ona będzie dalej kontynuowana, natomiast będzie kontynuowana już rzadziej, bo też gdzieś tam za jakiś czas będzie, będzie się kończyła. Nie ukrywajmy, no już czas najwyższy przejść na Farminga dwa tysiące dwadzieścia pięć. Także kochani, nie wiem jak tą serię na-, nazwać, tą gdzie teraz jesteśmy. Liczę na wasze wsparcie, może wy jakoś nazwiecie tą serię. Zaczynamy oczywiście tradycyjnie po polsku, małe gospodarstwo, małe ciągniki, małe maszyny. Nie ukrywam, że chciałbym w przyszłości e, no, dojść do jakichś większych maszynek. Także, także, a, bo tu patrzyłem, czy mi się nagrywa, nagrywa się. Słuchajcie, e, co tu mamy w ogóle? Może zacznijmy od tego. Mamy dom mieszkalny. E, tu mamy bardzo małą oborę na kilka krów, z tego co kojarzę. Mm, nie wiem jeszcze na ile, bo nawet nie sprawdzałem, szczerze mówiąc. Nie mam żadnych krów, żadnych zwierząt. Też bym chciał docelowo iść oczywiście w krowy. Tu jest stodoła, a tu jest duża obora i mam nadzieję, że wspólnie z wami będę to kupował, te zwierzaki, i będziemy o to, o to razem dbać. Tak jak mówię, w żadnej, w żadnej oborze nie ma żadnych zwierząt. Myślę, że pierwsze dwie krówki moglibyśmy kupić do tej małej obory, z tego względu, że tu wam może otworzę i pokażę. Mamy troszkę belek, e, troszkę belek trawy, e, bizonik, headerek, siewnik, e, maszyna do trawy, do koszenia trawy. Taka dosyć spoko, e, belarka. Fajnie się nią belowało. Bardzo, bardzo przyjemnie.
Mamy dwa Ursusy, e, sześćdziesiątki, czy tam trzy pięć piątki chyba to są, jak dobrze pamiętam. E, mamy tu jakieś tam e, brony, kultywator, e, zgrabiarka. Mm, do tego mamy małego tura. Mamy e, widły do bel, mamy e, ten, no ten, wiecie o co chodzi. E, tu jeszcze mamy oczywiście szklarnię, też nie, w nic jej nie ma. Tu drugi Ursus, a tu jest trzysta sześćdziesiąt, tam jest chyba trzysta pięćdziesiąt pięć, nie pamiętam. Zbiornik na paliwo. Eee, co tu jeszcze mamy? Na tym save'ie gram może od trzech godzin, może, no trochę więcej, dobra, może od pięciu. Od pięciu godzin gdzieś gram na, na tym save'ie. Mamy przygotowane silosy. Tu mamy płytę obornikową. Mam nadzieję, że będzie obsługiwała obydwa budynki. Ehm, co jeszcze w dodatku mamy? Mamy dwie przyczepy autosanki, tak? E, tu mamy słomę na plandece. Tu mamy zwykłe brony, takie wiecie, chyba każdy zna. No i mamy kopaczkę do ziemniaków, nie pytajcie po co ją mam. To pole, to było pole z ziemniakami, nie? Ja tak gdzieś od, od tej trawy, gdzieś do dotąd, no gdzieś tak dotąd, od tamtej strony do tamtej strony kopałem to tą kopaczką, nie? A później zbierałem te ziemniaki chyba z dwie godziny. No, także tu musimy pole przekultywować, przygotować do siania. Tak samo do tego nieużytku zaraz wrócimy, zaraz wam wszystko powiem, jaki mam plan na nie. E, <clears throat> tu mamy pole już lekko przerobione, tylko nie wiem, czy siewnik da radę to ogarnąć, jak nie, to trzeba będzie tym drugim kultywatorem to ogarnąć. Natomiast po co jest ten nieużytek? Ja specjalnie tutaj sobie tak zostawiłem taki duży nieużytek, bo docelowo chciałbym postawić tu ze dwa duże kurniki, ale takie wiecie, mega duże kurniki, nie? Dlatego ten nieużytek tutaj stoi. Nic tu więcej nie budowałem. A jeszcze mamy łąkę, którą też wam muszę pokazać, żebyście wiedzieli co, gdzie, po co, dlaczego. Łąkę mamy oczywiście, kochani, z tej strony. O, samochód jedzie. Tu mamy łąkę. Tu mamy łąkę, też była koszona, tam te baloty, te belki, co były w stodole, to jest właśnie z tej łąki. No, także taki kawałek łączki mamy. Wszystkie pola generalnie są przy budynkach. Taki też miałem plan, żeby wiecie, w miarę blisko to było, nie? Tu też ładnie się wpasowały te budynki do, do tych krówek, nie? Też można powiedzieć, że o, nasze krówki są na łące. Bardzo fajny gadżet, fajnie to wygląda i, i mam nadzieję, że wam się spodoba. Także słuchajcie, ja tej serii póki co te dwa odcinki to będą takie pilotażowe, za bardzo się wcielać nie będę. E, liczę, liczę na waszą pomoc odnośnie nazwy tej serii. Mam nadzieję, że ktoś wpadnie na jakiś ciekawy pomysł.
i, i gdzieś tam w komentarzu napiszę. Tylko słuchajcie, nie piszcie komentarzy typu, w sensie o ten tytuł, że tam od dziada do biznesmena, bo takie tytuły to już wszędzie praktycznie były. E, u chłopaków z Mafii Solec, u Brączka, więc e, no bez sensu jest kopiować chłopaków. Liczę na waszą pomoc, liczę na wasze otwarte umysły, że jakiś fajny tytuł znajdziecie. Tak jak mówię, w sekcji komentarzy macie sekcję komentarzy otwartą, możecie dawać jakieś swoje fajne pomysły. Także liczę, kochani, na waszą pomoc odnośnie tytułu. Odnośnie co będziemy tu robić, mam plan. E, czekajcie, musimy tak sobie przedzielić na, powiedzmy tutaj. No, oczywiście nie zrobię całego pola z wami, bo ten odcinek by pewnie trwał z trzy godziny. No, a tak jak zawsze staram się robić nie dłuższe jak pół godziny, maksymalnie czterdzieści minut. Ursus się troszkę poci przy tym kultywatorze, bo go wziąłem takiego dość, dość szerokiego. Eee, no ale daje radę, daje radę, jakoś tam jedzie, jakoś to robi. No, także mówię, pierwsze dwa odcinki to odcinki pilotażowe. Eee, tak jak mówię, czekam na wasze, na wasze pomysły odnośnie tytułu, jak mamy to nazywać. Mm, mam nadzieję, mam nadzieję, że mi pomożecie. Mam też nadzieję, że mikrofon w końcu działa tak, jak powinien, że audio będzie dobrej jakości. Oczywiście też przez ostatnie tam powiedzmy miesiąc czasu moja aktywność na kanale była dość yy, słaba. No i już spieszę z wyjaśnieniami. Nie, oczywiście nie, nie miałem was gdzieś, tylko słuchajcie kochani, tu się muszę pochwalić. W końcu mam swoje własne cztery kąty. Przeprowadziłem się do domu. Mieszkam w domu jednorodzinnym. Eee, sam, <laughs> nie z żadnymi lokatorami. Eee, też była kwestia internetu, co prawda internet bardzo szybko został ogarnięty, no ale wiecie, sama przeprowadzka, sama organizacja, udomowienie się w, w tym nowym domu, e, no to, no to jednak troszkę czasu na to potrzebowałem, dlatego e, no tak te os- ostatnie odcinki e, gdzieś tam były co drugi, co trzeci tydzień dodawane, także tutaj was serdecznie przepraszam. No ale teraz postaram się, żeby to wszystko ładnie na bieżąco co tydzień wlatywały jakieś ciekawe odcinki, czy to z farminga. Też było pytanie pod jednym filmikiem, e, czy wróci seria z Eurotrucka? Oczywiście, że tak. E, też mam w planach, żeby wrócić do tej serii. E, też tam wiem, że dość sporo osób to oglądało. E, też jakaś seria wróci, znaczy wróci. W sumie wróci, bo zacząłem serię z Americana, więc też to pomału będzie wracało. Mm, tak jak mówię, Farming dwadzieścia dwa, tą serię jeszcze pociągnę. Niedługo.
Bo liczę na to, że seria z dwudziestki piątki wam też siądzie i będziemy mogli ładnie przeskoczyć sobie z dwudziestki dwójki na dwudziestkę piątkę. Ale to mówię, na razie nie kończę dwudziestki dwójki. Jest tam jeszcze kilka ciekawych odcinków, znaczy pomysłów mam, co by dalej zrobić, żeby w końcu te krowy tam były i w ogóle, żebyście to też fajnie, ten, ten koniec, żeby chociaż był ładny. Także nie, nie bójcie się, nie, nie przepada tam ta seria. No tylko mówię, no gdzieś tam w głowie liczę, żeby ją, żeby ją pomału sukcesywnie zamykać. E, ale to mówię, do zamknięcia to jeszcze jest troszkę czasu, troszkę rzeczy trzeba tam zrobić. E, no i mówię, no mam nadzieję, że dwudziestce piątce, dwudziestka piątka wam przypadnie do gustu, e, i będziemy tu robić też fajny, ciekawy klimacik. No i tak jak wspomniałem wcześniej, gdzieś tam z moim serdecznym kolegą e, niedługo wrzucimy, znaczy coś nagramy, bo jeszcze nie mamy nagrane, e, nagramy jakiś fajny materiał, mega pomysł tego człowieka, powiem szczerze, że mi kopara wczoraj opadła, jak on mi to powiedział. Może być to ciekawe. Też mam nadzieję, że przypadnie wam to do gustu. Jest to człowiek, który, mówię, on nie jest jakoś mocno znany w sieci, e, nic na YouTube nie nagrywa, z tego co wiem. Teraz zaczął streamować, ale ma za to bardzo ciekawe, bardzo ciekawe pomysły e, i uważam, że też będzie humorystycznie, w sensie takim pozytywnym i mam nadzieję, że też ta seria, którą gdzieś tam wystartujemy, e, to też wam siądzie. Będzie się ciekawie oglądało, bo tak jak mówię, jak mi wspomniał, jaki ma pomysł na tą serię, opowiedział mi troszkę, to powiem wam szczerze, no koparka mi opadła. No nikt chyba na polskim YouTubie czegoś takiego jeszcze nie robił. Także może być ciekawa seria. No, to tyle ode mnie w woli wstępu. Eee, no mówię, nie będę się za bardzo tutaj, za bardzo się, może nie tyle, że starał, ale produkował, bo tak jak mówię, to są odcinki pilotażowe, yy, dwa i, i, i no mam wam całą masę rzeczy miałem wam do przekazania i chciałem to zrobić w taki normalny sposób, a nie udawać tutaj nie wiadomo kogo i, i, i tam mówić, że gdzieś coś czytałem, nie? Także uważam, że ten, te, te, te dwa odcinki yy, będą takie proste, z prostym przekazem, takim, żebyście nie musieli się główkować i zastanawiać, co kurwa on gada, <laughs> o co mu chodzi. <laughs> No, także tyle ode mnie. Tyle ode mnie. Nie wiem, ile materiału nagrałem, bo nie chciałbym też takiej pięciominutówki wrzucać. Ale to może posiedźcie po prostu ze mną spokojnie. Co tu się odwala? No, ktoś dzwoni. No, także ten, także spokojnie. Spokojnie jak na wojnie. Eee, Pogramy sobie chwilkę. No mówię, ten kultywator, kurczę, jest troszkę szeroki. On potrzebuje troszkę dużego zapasu mocy. On Ursusik, no on daje radę. On pod górkę ma najgorzej, nie? Pod górkę ma najgorzej. Jak taki delikatne wzniesienie gdzieś tam złapie, to wtedy się męczy, ale to też w sumie jest plusik taki. Taka ciekawostka. Nie idzie, jak wiecie, jakby miał pięćset koni. Ale nie ukrywam, że w tej serii też bym chciał dojść do takiego etapu, gdzie mógłbym sobie jakiegoś takiego, nie wiem, z dwieście parę koni, jakiegoś John Deere'ka powiedzmy, czy coś ogarnąć i takim już większym, większym ciągnikiem e, uprawiać tę ziemię. Tym bardziej, że no większy ciągnik też się przyda, bo raz, że będziemy mieli sporo krówek, jak w tą nową oborę wejdziemy. W dodatku też będzie jeden albo dwa, no docelowo chciałbym mieć dwa kurniki duże, więc tam też będzie no potrzebny już taki większy, większy ciągnik, nie? Wiadomo, na razie tamte dwa Ursuski nam jakoś dadzą radę, ale tak jak mówię, no, no później to już jak tu te kurniki by były i krówki, to już będzie co ogarniać i tych łąk i tego wszystkiego trzeba będzie mieć więcej. Eee, czaję się na jedną łąkę, ale na razie mamy za mało pieniążków, żeby ją kupić. Na zakręcie, jak z-, no oczywiście, no mapę chyba nie muszę mówić, jak się nazywa, no oczywiście Szpakowo. Na zakręcie, tam gdzie ci elektrycy stoją, tam jest dość fajna, ciekawa łąka. Eee, może, może uda nam się kiedyś ją ogarnąć. Może wydzierżawić, zobaczymy. Dobra, tu mamy ten kawałeczek zrobiony. Dobra, może weźmiemy taki trochę większy kawałek. No, także tak to wygląda. Już chyba pewnie z pięć razy się powtarzałem, bo ja, ja nie lubię takiego normalnego, wiecie, robić yy, filmu otwartego. Wolę się zawsze gdzieś tam wcielać w kogoś. No ale mówię, no bez sensu będzie wejść z nowym odcinkiem i, i z grubej rury jechać. Tym bardziej, że no nie mam pomysłu na, na nazwę tej serii. Więc mówię, dobra, robię taki normalny, otwarty odcinek. Bez scenariusza żadnego. No i jestem ciekaw, jak to audio, jak ten mikrofon się będzie sprawdzał, czy przypadnie wam do gustu, Nie ukrywam, że troszkę pieniążków mnie kosztował, ale to tylko i wyłącznie dlatego go kupiłem. No, że chciałem mieć jednak to audio troszkę lepsze, żeby wam się to lepiej słuchało oczywiście. Eee, no, wiem sam po sobie, jak oglądam jakieś e, filmiki, czy różne jakieś tam inne programy, to też gdzieś zwracam uwagę na, na to, jak jest audio, czy mikrofony nie harczą i tym podobne rzeczy. Dlatego no, postanowiłem troszeczkę zainwestować. Co prawda z komputerem na razie się nie udało, bo planowałem, planowałem w tamtym miesiącu kupno nowego komputera, no ale wyszło z, z mieszkaniem, więc mówię, mieszkanie jest dla mnie ważniejsze jak komputer. Dlatego z komputerem się na razie wstrzymałem. Może uda się jeszcze w tym roku. A jak nie w tym roku, to, to w przyszłym. Ten póki co daje radę. Nie ma tragedii. Więc uważam, że uważam, że mieszkanie było po prostu ważniejsze. No to tyle, tyle ode mnie z takich ciekawostek. Mam nadzieję, że mam nadzieję, że wszystko wam przekazałem. Eee, że raczej niczego nie pominąłem. Chociaż znając życie, to dopiero przy montowaniu filmu przypomnę sobie, że a kurwa, jeszcze o tym miałem powiedzieć. Nie, ale chyba uważam, że chyba wszystko powiedziałem. <clears throat> Takie, z takich najważniejszych rzeczy. Tak jak mówię, powtórzę jeszcze raz. Eee, to jest nowa seria z dwudziestki piątki jako singiel. Eee, będzie jeszcze seria z kolegą. Póki co jego, jego nazwy, jego niku nie mówię. Mm, no w dodatku wrócimy do Eurotrucka. Gdzieś tam spontanicznie też będziemy tam raz na jakiś czas nagrywać Amerykana. No i oczywiście będziemy dokańczać pomału serię z Farminga dwudziestego drugiego. Tam przewiduję jakieś może siedem odcinków. Zobaczymy. No i oczywiście zapraszam, kochani, do sekcji komentarzy. E, dajcie swoje pomysły. Pomysły co do nazwy tej serii. Eee, no i tyle. Tyle ode mnie. Ja pomalutku będę chyba kończył ten mój wywód. Zaraz sprawdzę, ile minut mamy, mamy nagrane. Film oczywiście będzie opublikowany albo w sobotę wieczorem, czyli dzisiaj, bo dzisiaj to nagrywam, albo w niedzielę tradycyjnie po południu. Także do usłyszenia, do zobaczenia. To byłem ja, póki co Mariusz Ka. E, trzymajcie się, kochani. Miłego weekendu. Uważajcie na siebie. Do usłyszenia, do zobaczenia.